Raz, dwa, raz, dwa, raz. To jest próba nagrania pierwszego odcinka z mojego nowego cyklu. Cyklu, który jeśli wejdzie, a wejdzie tylko wtedy, kiedy będziecie lajkować, kiedy będziecie tego chcieli, a już chcecie, bo dostaję takie sygnały, żebym komentował rzeczywistość. Nazwa tego cyklu będzie zdradzona Wam dopiero na końcu, ponieważ nie chcę na początku powiedzieć, co to będzie. A cykl polega na tym, że ostatnio miałem bardzo dużo ciekawych komentarzy na Facebooku, kiedy komentuję naszą rzeczywistość. Światową, polską, każdą. Nasz punkt widzenia. Okazuje się, że prawie milion osób spotkało się z moją informacją na temat zamachów w Europie. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się takiego zasięgu i teraz próbuję to samo robić, mówiąc. Nie jest to proste. Łatwiej jest pisać, zawsze możesz coś skreślić, z czegoś zrezygnować. A tu co, duble mam robić? Tak się chyba nie da. Spróbuję komentować rzeczywistość na sposób mojego ulubionego komentatora rzeczywistości, człowieka obdarzonego naprawdę fantastycznym zmysłem dziennikarskim. Pozdrawiam serdecznie z tego miejsca pana Maxa Kolonko, który zawsze, mówiąc o tym, co się dzieje na świecie, używa sformułowań: moja ocena sytuacji jest taka. I mówi, a żegna się z wami zawsze takim sloganem Max Kolonko. Mówię jak jest. Nowy Jork. Bardzo mi się to podoba, panie Maxie. To jest zajebisty patent. A teraz czary mary, zaczyna Cezary. Weźmy na przykład komentarze z pierwszego lepszego portalu plotkarskiego. Ciekawe, czy domyślicie się z jakiego. Pierwsza taka historia dzisiaj. Szpak w wielkim futrze śpiewa w Dzień Dobry TVN. Szpak w futrze. Futro nie pasuje do szpaka. Wzięliście szpak w futrze, to był nietoperz. Powinno się napisać jak? Szpak w piórach. I wszyscy wiedzieliby, o co chodzi. Taki pierwszy żarcik. Rihanna do fanów. Nie chcę, żebyście na moim koncercie łapali Pokemony. Ja pierdzielę, co się dzieje. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Orędzie noworoczne prezydenta Dudy, a z tyłu a z tyłu zasuwa ekipa z komórkami i łapią Pokemony u prezydenta na głowie, na świętym sztandarze, ty, na orle, orłowi bracie, korona ze łba, a tam Pokemon. Ła! Zajebiste. I Maryla Rodowicz na swoim koncercie śpiewa, śpiewa, a cała sala, cała kongresowa zapierdziela po żyrandolach, bo co? Tam są stary Pokemony. I o to chodzi. Zajebista sprawa. Jedźmy dalej. Po moim ostatnim wpisie, który miał zasięg prawie milion osób, wyobraźcie sobie, że stałem się wrogiem mojego kraju. Dlatego, że spróbowałem pokazać, jak bardzo jestem przestraszony tym, że te ataki terrorystyczne ogarniają Europę. A kim my jesteśmy do cholery, Polacy? Jeśli nie Europejczykami? I to już od dawien dawna. Niejaki pan Dawid Wildstein na łamach Gazety Polskiej Codziennie zrobił wielki, gigantyczny artykuł na mój temat pod tytułem Cezary Pazura jedzie do Moskwy? Z dużym znakiem zapytania.
Twierdził, że chyba za dużo używam rosyjskich specjałów spirytusowych. Czy za dużo? To się okaże, w każdym razie mnie smakują. Puenta jego wypowiedzi, gdzie strasznie mnie zrugał, mój punkt widzenia, w ogóle moją czelność opisywania rzeczywistości następującymi słowami. Puenta jest zatem prosta. Nie wszystko złoto, co się świeci. To, że ktoś wyciera sobie gębę chrześcijaństwem, krytyką absurdów, politycznej poprawności nie znaczy, że jednocześnie nie jest wrogiem Polski. Groźniejszym przynajmniej w tym momencie niż terroryści islamscy. Panie Dawidzie, szapoba. Nigdy bym na to nie wpadł, że jestem wrogiem kraju. Moja diagnoza tego, co napisał pan Dawid, jest taka. Wyobraźcie sobie wydawcę Gazety Polskiej, który przychodzi, woła tych wszystkich swoich nieudolnych dziennikarzy i mówi tak: dzieci, co tu się dzieje? Gazety nie mogę sprzedać, koszty idę, nikt was nie czyta. A taki o, łobuz, aktor, Pazura, prawie milion po jednym wpisie, a wy co? Codziennie możecie pisać i takich zasięgów nie macie. Drodzy Państwo, wszystko jest fajne, żeby komuś dopierdzielić, ale nie wszystko jest fajne, żeby na kimś zarabiać. Ja na tym, co mówię, nie zarabiam. Kieruję się zdrowym rozsądkiem, a mój zdrowy rozsądek podpowiada mi: ludzie, opamiętajcie się, weźcie prysznic. Panie Dawidzie, może być w ciepłej wodzie. Kolejny mój komentarz. Pani Siwiec, już tak nie szaleję na zakupach. Kupuję rzeczy, które mi się naprawdę bardzo podobają. <laughs> I ja pierdzielę. Widzę babkę, która zapierdziela po sklepie i mówi: wow, ale to brzydkie, o fuj, kupię se. <laughs> No, można i tak. Bardzo dobre. Ciekawe, ile osób tak działa. Dużo czasu zajęło mi zrozumienie tego, że te rzeczy po prostu nie są potrzebne. I kurde, tu widzę siebie. Czaruś ma 90 lat, idę z wnuczkiem, <coughs> kaszlę też. I nagle mój wnuczek mówi: dziadku, dziadku, mówi, co to jest? Ja mówię, no właśnie, co to jest? To jest twoje Porsche. Porsche, co to jest? Taki samochód. A to weź se, już mi niepotrzebne. Ty, no już mi niepotrzebne. Brakuje mi tu w tym wpisie wypowiedzi pani Siwiec jednej rzeczy. Dlatego rada taka dla pani Siwiec, jeżeli pani nie wie, co zrobić ze swoimi prywatnymi rzeczami, proszę je porozdawać. Na przykład kolekcję, którą pamiętają wszyscy. Kolekcję wibratorów. Najwyższy czas. Jedziemy dalej. Mój ukochany portal. Proszę Państwa, moi drodzy, jest! Mój ukochany celebryta tancerz, Piróg, ma nowy kolczyk w kształcie latającego penisa. Robi powiększenie, słuchajcie, jest. Penis, penisek. Penisiuniątko takie, ze skrzydełkami takimi malutkimi, kręcone w ucho. I tak sobie wisi ten penisek. Latający penisek. No, taki kolczyk w kształcie latającego peniska. Super, naprawdę, Michał, szacun, jesteś zawsze moim ulubionym tematem do żartów. Ciesz się, że ten penis jest przy uchu, bo jakby był na wolności, jakby zaczął latać, to by tyle szkód narobił. A gdzie by wlazł?
Las. I ta wiadomość jest tuż przed takim wpisem: tłumy pielgrzymów w Krakowie na Światowych Dniach Młodzieży. Wow! Katolickiej, dodam nieśmiało. I moi drodzy, hit! Pan Tadeusz Kijowski, specjalista od kodu, właściciel kodu, mówi coś takiego. Fundamentalizm jest cechą wspólną. Jeżeli popatrzymy na liczbę ofiar terroryzmu islamskiego i na liczbę ofiar terroryzmów nieislamskich, chociażby chrześcijańskich terroryzmów, to się okaże, że ten islamski terroryzm nie jest największym zagrożeniem. Szczerze, moja diagnoza jest taka. Można i tak, jak w tym kawale przedwojennym, kiedy facet chodzi po rynku i słyszy taki głos. Maść na szczury, sprzedaje maść na szczury. Zainteresował się chłop, bo miał szczury w piwnicy. Mówi, proszę pana, na czym polega ta maść na szczury? Proszę pana, jak pan złapie szczura, bierze pan tego szczura na rękę i potem na opuszki palców tej właśnie maści i tak pan tę maść wmasowuje mu tu, na karku, proszę pana, pod włos. Koniecznie pod włos. Pan puszcza szczura i on po 4 godzinach, proszę pana, zdycha! A gość mówi, panie, jak ja bym takiego szczura złapał, to ja bym go pierdolnął w łeb, to by zdech. A gość myśli i mówi, o, można i tak. Dlatego, panie Tadeuszu, można i tak, ale gwoli przypomnienia. Najwięcej ofiar. Wie pan, kiedy było? Kiedy szczęśliwi Amerykanie, zasiedlając kontynent północnoamerykański, wymordowali Indian, a resztę wsadzili do rezerwatu. Liczba ofiar tych Indian to jest w sumie tyle, ile wymordował Hitler i Stalin. Więc idąc pańskim tokiem rozumowania, proszę pana, panie Tadeuszu, Hitler i Stalin to było nic groźnego. Gratuluję dobrego samopoczucia. Moja diagnoza jest taka. Jednak kąpiel. Kochani, a teraz parafrazując Maxa Kolonko, który żegna się zawsze. Max Kolonko, mówię jak jest, Nowy Jork, mówię po swojemu. Wujek Czarek nie wie jak jest, ale mówi. Nowy Jork jest daleko. Wujek Czarek nie wie jak jest, ale mówi. Jurata.
Ready in pieces, I've been breathing in and breathing out. What is left?